Cześć! Witajcie w dzisiejszym odcinku. Trzynastym. Trzynastym odcinku. Czy ta trzynastka sprawia, że czujecie się nieswojo? Jakoś tak myślicie sobie, że może w ogóle nie odsłuchiwać tego odcinka? Bo ta trzynastka jakoś tak robi w głowie i ogólnie w ciałku tak niewygodnie. A może trzynastka jest dla was zupełnie jak inne liczby? Liczba jak liczba, która występuje po dwunastce, a poprzedza czternastkę. Po prostu. Jak już możecie się domyślać, dzisiejszy odcinek poświęcony będzie ciekawemu światu przesądów. Co przynosi nam pecha, a co szczęście? Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd biorą się te wszystkie wierzenia i czy mają one jakiekolwiek realne znaczenie? Przegadajmy to razem. O co chodzi z tą trzynastką? Trzynasty dzień miesiąca ma być średnio szczęśliwy, a jeszcze nie daj Boże, jeśli to piątek. Ponoć już Babilończycy obawiali się trzynastki. Paragrafu o tym numerze ma brakować w kodeksie Hammurabiego. Czemu? Wikingowie też mieli ciarki na plecach. Mitologia nordycka opisuje, że podczas jednej z uczt w Walhalli, na której balowali bogowie, trzynastym przybyłym na imprezę miał być Loki, który doprowadził do śmierci patrona radości, Baldura. Trzynastym gościem miał być też podczas ostatniej wieczerzy Judasz, a zdradzony przez niego Jezus miał ponieść śmierć właśnie w piątek. trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku, tak, też w piątek, aresztowano templariuszy oskarżonych przez króla Francji Filipa czwartego o herezję, sodomię i bałwochwalstwo. Ciężko powiedzieć, ile w tym było prawdy, ale jedno wiemy na pewno. Filip miał spore długi u templariuszy. Pewnie chciał się go pozbyć. Zamiast go spłacić jak normalny, uczciwy człowiek, usunął wierzycieli. Ale ci rzucili na niego klątwę.
W średniowieczu panowało także przekonanie, że trzynastego dnia miesiąca odbywają się sabaty czarownic. W pechowość piątku trzynastego wierzą między innymi Polacy, Niemcy, Austriacy, Słowacy, Norwegowie, Belgowie. Ale tacy Grecy, Rumuni i Hiszpanie też nie lubią trzynastki. Ale pechowym dniem dla nich jest wtorek, a nie piątek. Dla Chińczyków pechowa jest czwórka. Budzi ona niepokój, gdyż w swej wymowie bardzo przypomina inne słowo. Umierać. Tu zabłysnę moim chińskim. Rany, z góry przepraszam wszystkich Chińczyków i sinologów. Cztery po chińsku mniej więcej brzmi sy. Umierać zaś sy. Włosi zaś trzynastkę odbierają jako szczęśliwą liczbę, a pechowa jawi im się siedemnastka. W ogóle sama pechowość piątku trzynastego swą popularność zyskała dopiero na początku dwudziestego wieku. Na całym świecie istnieje mnóstwo przesądów, które często różnią się między kulturami. Przesądy to wierzenia lub praktyki, które wynikają z przekonania, że pewne zdarzenia lub działania mogą przynieść pecha lub szczęście. Przykłady przesądów. Czarny kot przebiegający drogę. W wielu kulturach uważa się, że spotkanie czarnego kota przynosi pecha, a już w ogóle najgorzej, jeśli ten przebiegnie nam drogę. To przekonanie wywodzi się z dawnych czasów, kiedy koty były kojarzone z magią i czarami. Mówiło się, że czarownice przyjmują czasem postać tych zwierząt domowych, słodkich futrzaków, żeby zmylić naiwną ofiarę. Kot może też być wysłannikiem szatana. Gdy już ten czarny zwierzak przebiegnie nam drogę, można jeszcze się uratować. Zmieniając trasę, tak by nie przejść drogą, którą przecięła ta czarna bestia, lub poczekać, aż ktoś inny nas wyprzedzi i przejdzie przez nią pierwszy. Wtedy wiecie, pech spadnie na tamtego i my już możemy śmiało ruszać za nim. Jesteśmy bezpieczni.
Stłuczone lustro. Wierzono, że stłuczone lustro przynosi siedem lat pecha. W starożytnym Rzymie mówiono, że lustra, odzwierciedlając oblicze człowieka, zachowują również w sobie jego duszę. Zaklęta tak w lustrze podczas jego rozbicia również rozpadała się na kawałki. A żeby mogła się na nowo poskładać, należało odczekać siedem lat. Są głosy, że ten proces można odwrócić, chowając fragment stłuczonego lusterka do portfela. Ma to nawet przynosić takiej osobie szczęście. Ale tak sobie myślę, że może to i działa sklejająco na duszę, ale zupełnie inaczej może działać na ciągłość skóry na palcach takiej osoby. Tak mniej sklejająco. Gdy ta zechce sięgnąć po monety do takiego szklanego portfela. Przechodzenie pod drabiną. Przesąd ten może mieć swoje korzenie w starożytnym Egipcie, gdzie drabina tworzyła trójkąt, który symbolizował świętą triadę bogów, triadę egipską. Przechodzenie pod nią mogło być uznane za naruszenie tego świata, za bluźnierstwo. To samo tyczyłoby się chrześcijańskiej wiary i Trójcy Świętej. Bluźnierstwo grozi przykrymi konsekwencjami w życiu. Rozsypana sól. Ponoć rozsypanie soli przynosi pecha i zapowiada kłótnię domową. Przesąd pochodzi z czasów, kiedy przyprawa była niewyobrażalnie droga i wysypanie jej na ziemię czy jakąś inną, pewnie niezaczystą powierzchnię, taką, że nie dało się już z niej skorzystać, sprawiało, że okrutnie odczuwał to portfel. Strata finansowa była spora. I wtedy pewnie wkraczała osoba, która tę sól zakupiła, wkurzona tym faktem, wydzierając się na sprawcę. No i sprzeczka gotowa. Jedno przykre doświadczenie pociągało za sobą kolejne. Pech to pech. I wiadomo, z pewnością nie sprawiły tego niezgrabne czyjeś ręce, czy po prostu czysty, nieszczęśliwy wypadek. Ale diabeł. Niektórzy twierdzą, że można odczynić ten urok i aby to zrobić, należy rzucić szczyptę soli przez ramię, aby oślepić czyhającego za plecami biesa. Ten miał uciec z płaczem ze szczypiącymi od soli oczami.
Podkowa. Podkowa, szczególnie umieszczona nad drzwiami, jest uważana za symbol szczęścia. Ma przynieść pomyślność domowi i wszystkim jego mieszkańcom oraz chronić przed złymi duchami. Czemu akurat podkowa, a nie jakiś inny przedmiot? Może dlatego, że w średniowieczu zaczęto odlewać podkowy z żelaza, a żelazo powszechnie uważano za metal o wielkiej mocy, twardy, odporny, silny, nieugięty, który miał chronić przed demonami, wiedźmami i innymi niesprzyjającymi nam mrocznymi stworami. Odpukiwanie w drewno, ale nie malowane. Aby zapobiec niepowodzeniu, nieszczęściu po pochwale, często ludzie odpukują w drewno. Wierzono, że duchy drzew mogą usłyszeć pochwałę i sprawić, że stanie się ona prawdą. Drewno powinno być niemalowane. Widocznie farba sprawiała, że dźwięki gorzej dochodziły do, do takiego ducha. Mógł nie dosłyszeć. A samo pukanie miało go pobudzić do działania. Halo, duchu, słyszałeś pochwałę? I jeśli słyszał, to wszystko miało pójść po naszej myśli. Istnieje też inna teoria, która mówi o tym, że dawniej pukano w deskę, na której leżał zmarły, żeby odciągnąć diabła od jego duszy. A potem zaczęto stukać także w inne niemalowane drewno, żeby już tak hurtowo odstraszyć całe zło tego świata. Tych przesądów jest wiele, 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 wiele. Jak łapanie się za guzik, gdy zobaczy się kominiarza, zakładanie czerwonych majtek na studniówkę, czy tam maturę. Potem chyba zamieniło się to w czerwoną podwiązkę. Królicza łapka, czy trzymanie kciuków na szczęście. Czterolistna koniczynka, wstawanie z łóżka lewą nogą i tak dalej i tak dalej. Mnóstwo tego. Możemy zastanawiać się, czy przesądy mają realny wpływ na nasze życie. Czy jeśli zbije się lustro, to nie powinno się wychodzić na wszelki wypadek z domu przez siedem lat i powinno się dostać na ten czas zwolnienie od lekarza, a przy drzwiach powinni stać przynajmniej dwaj policjanci wojskowi i w sumie też strażacy, by chronić nas przed zagrożeniem.
Eee, no to akurat na pewno nie. Powiedzmy sobie szczerze, przesądy często opierają się na tradycjach kulturowych, o czym świadczy chociażby to, że niektóre przesądy różnią się między sobą w zależności od kraju, regionu, miejsca na tej naszej kuli ziemskiej. Czy powinniśmy bać się i trzynastki, i siedemnastki, i też chińskiej czwórki? Niemniej przesądy są tak głęboko zakorzenione w naszej kulturze, że mogą one wpływać na nasze decyzje i postrzeganie rzeczywistości. Co daje nam wiara w te zabobony? Wierzenie w przesądy może dawać ludziom pewne poczucie kontroli nad nieprzewidywalnym, a czasem nawet przewidywalnym wydarzeniem. Nawet jeśli przesąd nie ma naukowego uzasadnienia, a powiedzmy sobie szczerze, z reguły raczej <laughs> nie ma. Może to przynieść pewną ulgę. Jest wytłumaczenie, mam jakąś kontrolę. No tak, nie powiodło mi się podczas tego projektu, bo dziesięć dni temu przeszedł mi drogę czarny kot. Nieszczęście było nieuniknione. No tak, nie zdałem dobrze tego egzaminu, bo nie założyłem czerwonych majtek. Akurat były w praniu. No tak, pokłóciłam się z kimś dlatego, że się sól rozsypała, a ja zapomniałam rzucić przez ramię szczyptą i nie oślepiłam tego diabła. Kurczę. A przy znalezieniu czterolistnej koniczynki od razu poprawia nam się nastrój. To będzie dobry czas. Nastawienie do życia się zmienia na lepsze. Na naszej buźce pojawia się uśmiech. Od razu słońce jakoś jaśniej świeci, wiaterek delikatnie muska ciałko podczas spaceru. Od razu dzień lepszy, bo w ręku mam roślinkę o czterech listkach. Przesądy są też częścią kultury i tradycji, przekazywane z pokolenia na pokolenie. Wierzenie w nie może być formą identyfikacji z grupą społeczną. Mamy wtedy poczucie przynależności. Oczywiście obecne społeczeństwa coraz częściej opierają się na nauce i racjonalnym myśleniu. Chociaż tu można by polemizować. No ale niektórzy będą postrzegać wiarę w przesądy jako coś irracjonalnego. Uważam, że nie ma nic złego w przesądach, dopóki nie prowadzą one nas do nieuzasadnionych obaw lub decyzji. Niektóre przesądy są takie wręcz śmieszne i nieszkodliwe, jeśli podchodzimy do nich bez napięcia, nie na serio, z przymrużeniem oka i traktujemy je jedynie jako część naszej kultury, jak to, że prezenty pod choinkę przynosi Mikołaj.
No, jeśli tak podchodzimy, to nie ma w nich nic złego. Wiecie, ile ja razy rozsypałam sól? Ile razy przeszedł mi drogę czarny kot? Czy spotkałam zakonnicę? I ile razy znalazłam czterolistną koniczynkę? Udało mi się nawet dwa razy znaleźć pięciolistną. Tak się pochwalę. Ale ona chyba nie przynosi szczęścia. Może nawet pecha. Nie wiem. Ale czy uważam, że sól, koty i zakonnice dodały pecha do mojego życia, a koniczyny szczęście? Chyba znacie odpowiedź. Oczywiście, że tak. Nie no, żartuję. A wy wierzycie w przesądy? Czy łapiecie się za guzik, widząc kominiarza, trzymacie rybią łuskę w portfelu, czy chronicie się czerwienią wstążki przed złym duchem? Które praktyki nie są wam obce i zdarza wam się je stosować w życiu? Jeśli chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami z przesądami, napiszcie do mnie. W opisie zostawię linki, tam można mnie znaleźć. Do usłyszenia. Bye!